Oh, I thought it was the ultimate suspense thriller. I kept waiting for something to happen and it never did.
Very lively film. Gosh, it was the best thing I've seen all year.
Some inane, bizarre person with a disturbed mind wrote that film, and I did not enjoy it. I liked it. I've seen it 5 times.
W 1945 roku, na chwilę przed zakończeniem II wojny światowej, ten przedziwny obraz, tryptyk z trzema figurami na bezlitośnie czerwonym tle, pojawił się przebojem na ustach wielu w Wielkiej Brytanii. To, o czym mówił, pozostawało oczywiście zagadką, ale pojawiające się od samego początku teorie były dość proste. W sensie to był 1945 rok, chwila przed zakończeniem II wojny światowej. I tak bardzo, jak ludzie chcieli pewnie o tych ostatnich 6 latach jak najszybciej zapomnieć, nie mogło być im łatwo wyrzucić z głowy obrazów przepełnionych ciągłym przerażeniem i bólem, atmosferą śmierci i obecnym na każdym kroku chaosem. Była tu też chyba zresztą mała wskazówka w tytule, bo choć całość podpisano trochę niepozornym, trzy studia nad postaciami u stóp ukrzyżowania, jak dobrze widzicie, na obrazach żadnej sceny ukrzyżowania nie ma. Czy w takim razie chodziło o to, że te trzy na wpół ludzkie, na wpół zwierzęce figury z długimi szyjami załamywały się nad ukrzyżowaniem odbywającym się gdzieś poza płótnem? A może inaczej, może to na ich twarzach, nie bez przyczyny pozbawionych oczu, to przesiąknięte gniewem zaślepienie, które nie potrafiło kolejnych pełnych cierpienia ukrzyżowań dostrzec. Może. Choć z drugiej strony, czy to wszystko nie stało się teraz trochę za piękne, za proste?
When you do a crucifixion, I mean, you've done triptychs based on figures. What is the difference in the attitude of working when you start on a crucifixion?
Well, of course, you're working then about your own feelings and sensations, really. It's, you might say, it's almost like nearer to a self-portrait, that you are working on all sorts of very private feelings about behavior and about the way life is.
And the crucifixion is the armature for expressing this.
It is, yes.
Bo jest jeszcze jedna rzecz, o której wypada chyba wspomnieć. Autorem trzech studiów nad postaciami u stóp ukrzyżowania był Francis Bacon. W 1945 roku nikomu nieznany dekorator wnętrz, który spędzał wieczory na piciu wina i graniu w ruletkę. Kilka lat później czołowy malarz XX wieku, który został przy dokładnie tych samych upodobaniach, który w życiu kierował się dwoma miłościami Pierwszą była obecna przy nim od zawsze niania, Jessie Lightfoot, najpierw zajmująca się przewijaniem mu pieluch, a z biegiem czasu kupowaniem narkotyków i współprowadzeniem nielegalnego kasyna na piętrze londyńskiego mieszkania. Drugą, już trochę mniej oryginalną, nagie męskie ciała.
Qu'est-ce qui vous touche surtout dans la vie qui passe dans vos toiles?
Qu'est-ce qui me touche?
Oui. Qu'est-ce que vous détestez? Qu'est-ce que vous aimez?
Ce qui me touche, c'est la beauté. Il n'y a que ça.
De quoi?
Surtout, surtout des hommes.
Et une beauté.
Comme Michel-Ange.
Et une beauté.
Pas comme Michel-Ange, mais j'aime la beauté masculine. Comment on dit masculin?
Oui, masculine, la beauté masculine, oui.
Masculine. Masculine?
Homoseksualizm Bacona nie był jednak tak przeuroczo pieszczotliwy, jak mogło się wydawać. Według relacji świadków w jego łóżku, tak samo ważne jak piękno, było bowiem to, co na namalowanych przez niego obrazach. Od małego chłopaka Bacon dorobił się masochistycznych skłonności i szukał więc partnerów, którzy razem z miłością mogli obdarować go cierpieniem i bólem, którzy wyglądali może jak z obrazka, jak na przykład George Dyer, pomniejszy gangster z East Endu, ale w bardzo intymnych sytuacjach mogli zostawić go z przeraźliwym pragnieniem krzyku i twarzą, która nadawała się już tylko do zszywania.
George was obviously rather reticent with the whip. So little by little, Francis became disabused because George had been, in that sense, a disappointment.
He was a kind of very feeble East End thug, and he liked children and animals and cuddling. Bacon said, "Oh, I hate the billing and cooing of sex. I just like the sex." And he wanted George to rape him, and George wanted to cuddle.
Czy w takim razie w trzech studiach nad postaciami u stóp ukrzyżowania chodziło o to, że te na wpół ludzkie, na wpół zwierzęce figury z długimi szyjami były przedłużeniem bardzo fallicznych, seksualnych obsesji Francisa Bacona? A może inaczej, może to na ich twarzach, nie bez przyczyny pozbawionych oczu, to wstyd przed fantazjami, które z dnia na dzień były coraz bardziej ekstremalne i chore. Może, choć z drugiej strony, czy to wszystko nie stało się teraz trochę za piękne? Za proste? Bo zobaczcie, co zrobiłem przez kilka minut. Jest tak łatwo zamknąć obraz z trzema niepodobnymi do niczego postaciami na bezlitośnie czerwonym tle w jedną, jakże zgrabnie opisaną historię. I nieważne już, czy tą o malarzu, który chciał pokazać, jak ludzie w 1945 nie mogli pozbierać się po wojnie, czy tą o malarzu, który przelewał na płótno swoje nieco osobliwe życie miłosne. Cała ciekawostka polega raczej na tym, że mówiąc o sztuce, przyzwyczailiśmy się tak często mówić. Brzmi to trochę dziwnie za pierwszym razem, niewiele lepiej za drugim i trzecim, ale gdy odłożymy nasze przyzwyczajenia na bok, to chyba całkiem interesujące, że w ocenianiu bardzo wizualnych rzeczy nikomu nie przeszkadza, że gdzieś po drodze staliśmy się tak bardzo niewizualni. Zamieniamy obrazy na słowa, bo słowa są oczywiście proste, zajmują mniej czasu i miejsca niż zajmowałaby na przykład wymiana zdań samymi plakatami, ale czy nie jest trochę tak, że czasami za łatwo się w słowach zakochać, że stały się trochę niebezpiecznymi narzędziami, bo Tak blisko od nich do historii, a od historii to już prosta droga do schematów, że w 1945 artyści mogli malować tylko cierpienia przerażonych ludzi na wojnie. No chyba że byli niewyżytymi gejami, wtedy zostawały im jeszcze w zanadrzu pozbawione oczu penisy na froncie. To zaczyna czasami wyglądać tak, jakbyśmy chcieli widzieć same słowa na scenach, w kinach i gdziekolwiek. I między innymi dlatego jednym z głównych celów Bacona było, jak sam mówił, ograniczenie narracji. W tych skomplikowanych czasach, w których malarstwo jest teraz, gdy tylko na płótnie pojawia się więcej niż jedna osoba, zaczynamy opracowywać historię. A opracowana historia to moment, w którym do gry wchodzi nuda, bo historia zaczyna przemawiać głośniej niż farba i obraz. Żyjemy znowu w bardzo prymitywnych czasach, w których nie umiemy powstrzymać się od opowiadania. I chcąc zepchnąć właśnie opowiadanie na dalszy plan, Bacon robił co mógł. Rzadko kiedy umieszczał na swoich obrazach więcej niż jedną postać, rzadko kiedy dopuszczał ją do sytuacji, która mogła przywołać na myśl jakiś konkretny wątek, ale to wcale nie tak proste pokonać słowa. Uzależniliśmy się od mówienia do tego stopnia, że jego brak stał się z niewiadomych powodów wyrazem całkowitego niezainteresowania i całkowitej nieobecności. A w tym wszystkim chodzi chyba jednak o coś jeszcze. Przynajmniej powinno chodzić.
I never think about painting. I never, after all, I never look at a painting hardly. If I go into the National Gallery and I look at one of the great Rembrandts or one of the great paintings that excite me there, it's not so much the painting that excites me, but the painting unlocks all kinds of valves of sensation within me, which returns me to life more violently.
Bo są przecież rzeczy, których nie da się opisać słowem, które utwierdzają w przekonaniach, naginają reguły, czasami nawet zmieniają świat dookoła, ale które, co najważniejsze, najmocniej działają przede wszystkim w głowie. Nie wynikają z tego, na co patrzymy, o wiele więcej wspólnego mają z tym, co możemy zauważyć, a po trafieniu do ust brzmiałyby tylko niesprawiedliwie prościej. I wiedział chyba o tym Bacon, patrząc na Rembrandta w Galerii Narodowej. Wiedzieli też o tym inni, wpatrując się w Bacona kilkanaście lat później.
The viewer is the magic part of the whole process. Every viewer who stands in front of a certain photograph, they're getting a different thing. And I like to think of it as kind of like a circle goes from the photo to the viewer, back to the photo. A kind of a strange internal dialogue goes, and it's different for each person. So for me, a particular thrill came in 1966, I believe it was, at the Marlborough Gallery. I see Paintings by Francis Bacon, and it was, like you say, thrilling.
David Lynch był jednym z tych, którzy kochali się w jego zniekształconych twarzach i figurach. Nazywał Bacona swoją największą inspiracją, malarzem numerem jeden, którego kochał nieprzytomnie. I całkiem łatwo dostrzec te poszczególne chwile, w których naśladował go na ekranie, w których składał chyba małe ołtarze temu, co znaczyło dla niego tak wiele. Ale to nie jest też tak, że miłość zaczynała się i kończyła na tylko tych krótkich przywołaniach. Bo w Baconie Lyncha pociągało jeszcze właśnie odstawienie historii. Zapytany kiedyś o to, co uwielbia w tych na wpół realnych, na wpół abstrakcyjnych płótnach, odpowiedział: same fragmenty narracji. Zawsze zastanawiałem się, gdyby Bacon zajął się filmem, jak ten film by wyglądał i w którą stronę by poszedł. Jak można by przenieść na ekran te tekstury i miejsca. Kiedy na nie patrzysz, zaczynasz trochę jakby śnić. Jego obrazy zawsze pozwalają przenieść mi się gdzieś dalej. Działają trochę jak muzyka. I muzyka to całkiem ciekawe nawiązanie, bo możemy kochać Dawida Podsiadło i Britney, ale nie mamy też większych problemów, żeby podobnym uczuciem darzyć K-pop, rosyjski punk albo całą scenę psychodelicznego rocka w Zambii. Z jakiegoś powodu potrzeba rozumienia jest w muzyce dużo mniejsza niż gdzie indziej i są oczywiście lepsze przykłady, ale wystarczy 5 razy zapętlonym Aserejé na Spotify'u i wszystko staje się jasne, nawet jeśli jedyne słowa, jakie znamy po hiszpańsku, to Enrique i Iglesias. Muzyka bez problemów wydobywa w nas nastrój, zabiera do miejsca, po którym nie oczekujemy nawet, że powie nam, jak się nazywa. Tymczasem filmy... W przypadku filmów, choć wydawać by się mogło, że suchy tekst ma może w nich nawet jeszcze mniej znaczenia, jedną z pierwszych rzeczy, które oceniamy i na które chcemy zamienić całość, są słowa.
A, B, C, D, E, F, G.
You see, the film is the thing. The film is the thing. You work so hard to get this thing built, all the elements to feel correct, the whole to feel correct, in this beautiful language called cinema. And the second it's finished, people want you to change it back into words. And it's very, very saddening. It's a torture.
I jak widzieliście na zamieszczonym obrazku, David Lynch miał problem ze słowami od samego początku. To wszystko nie zaczęło się po kilkudziesięciu latach jeżdżenia po świecie i zmagania się z tymi samymi pytaniami na temat nowych interpretacji i teorii wokół Twin Peaks. To wszystko było obecne już w drugiej połowie lat 60., gdy nagrywał swoje pierwsze krótkometrażowe filmy w Filadelfii. Ten, który widzicie na ekranie, The Alphabet z 1967 roku, zaczął się od koszmaru młodej siostrzenicy jego żony. Po kilku dniach w nowej szkole dziewczynka budziła resztę rodziny w nocy i cała spocona nuciła przez sen piosenkę zaczynającą się od ABC. Dla Lyncha piękny symbol, że szkoła i słowa robią tylko świństwa naszej głowie, że wypełniają ją mało oryginalną mazią, która przechodzi z ust do ust, a później wylewa się przez całe życie.
I prowadzi do jakże ograniczonego końca. Te wypluwające coś usta były zresztą rzeczą w niemal każdym na wpół animowanym krótkim metrażu od Lyncha, trochę jakby Lynch próbował nas przed nimi ostrzec, trochę jakby pokazywał nam, do czego prowadzi zamykanie się na to, co staje się tak piękne, tak proste. Dokładnie jak tutaj oczywiście, bo zobaczcie, co zrobiłem przez kilkadziesiąt sekund. Jest tak łatwo zamknąć obraz z wypluwającą jakąś przedziwną maść twarzą w jedną, jakże zgrabnie opisaną historię, która na pierwszy rzut oka buduje wrażenie, że wiemy dzięki niej więcej, ale gdy zostajemy zamknięci przez to więcej, czy przypadkiem nie narażamy się na mniej? Bo spróbujcie teraz obejrzeć The Alphabet i nie widzieć tej kilkuletniej siostrzenicy, która to wszystko zaczęła. Spróbujcie obejrzeć The Alphabet i nie widzieć tego bezpośredniego ciosu w pustą edukację. Jest coś zwyczajnie niebezpiecznego w słowach, coś, co sprawia, że z tak dużą łatwością ograniczamy nasze myślenie o rzeczach. I dzieje się to nie tylko w przypadku stworzonych rzeczy, obrazów czy filmów konkretnego autora, też w prawdziwym życiu niespodziewane piękno możemy znaleźć dopiero tam, gdzie wyzwolimy się od słowa.
When I was first went to Paris, I found in an old bookshop a book on diseases of the mouth, which was beautifully <clears throat> colored, hand-colored. The plates were hand-colored, and that it had a <clears throat> tremendous effect on me.
Even sores, small festering sores, if you don't know what they are, if you really look at them, it's incredible. The colors and the textures of a sore, very, very beautiful. As soon as you say the word sore, it changes it, and many times it may cease to be beautiful.
Zarówno Bacon, jak i Lynch to trochę abstrakcyjne piękno, widoczne dopiero w chwili wymknięcia się od znaczeń, próbowali chyba wyłapać w swoim świecie pełnym przemocy. I dla Bacona pięknem były na przykład te zwisające kawałki mięsa u rzeźników, pełne krwi i atmosfery niedawnej śmierci. Dla Lyncha to przedziwne dziecko w filmie, o którym tak ciężko było coś powiedzieć.
This time I interpret it as a nightmare this time. I thought there were other meanings, but now I'm not sure really.
Beats the hell out of me. I gotta think about it for a while.
It's the weirdest thing I've ever seen.
I enjoyed it very much. My kind of movie.
Eraserhead is a unique motion picture experience. I recommend it to everyone.
Eraserhead może być najlepszym przykładem tego wszystkiego, bo nie ma chyba bardziej baconowskiego filmu w karierze Lyncha. I nie chodzi już nawet o to, że to na wpół realna, na wpół abstrakcyjna wizja czegoś, jakiegoś bliżej niezidentyfikowanego, zdeformowanego stworzenia, które w powtarzających się słowach zawsze będzie już ohydne i oślizgłe. Chodzi też o to, jak próbuje się do tej wizji podejść. O to, że tak często zostaje sprowadzona do bardzo osobistego znaczenia dla samego autora. Bo w co drugiej rozmowie na temat głowy do wycierania dowiecie się na pewno, że ten przedziwny noworodek, dzieciak, który wygląda raczej jak kilku następnych pasażerów Nostromo, a nie wymarzony bąbelek, to metafora tego, co działo się wtedy w życiu Lyncha. Że to przerażenie w oczach jego głównego bohatera to przerażenie, którym żył on sam, od niedawna też mąż i ojciec, zmuszony do tworzenia rodziny w brudnym świecie niezbyt bogatych dzielnic, najpierw w Filadelfii, a potem Los Angeles. I najgorsze w tym wszystkim, że te teorie mają tyle sensu, że to ekranowe morderstwo małego potworka tak idealnie wpisuje się w antynatalistyczne myśli, które być może kiełkowały wtedy w głowie Lyncha, ale z drugiej strony
Believe it or not, Eraserhead is my most spiritual film.
Mm-hmm. Why, elaborate on that if you don't mind.
No, I won't. No one sees it that way, or maybe somebody out there does, but <clears throat> it is.
Please.
w co najmniej kilku wywiadach Lynch podkreślał, że nie widział jeszcze na oczy interpretacji, która byłaby zgodna z tym, o czym sam myślał, tworząc swój pierwszy film. Dał poszukującym coś w rodzaju wskazówki, gdy wspomniał, że całość tak uporządkowana narodziła się w jego głowie dopiero gdy przeczytał to jedno zdanie w Biblii, ale do dziś nie dodał oczywiście które.
My first feature, Eraserhead, I did not know what these things meant, really meant. And on that particular film, I started reading the Bible, and I'm reading the Bible going along, and suddenly there was a sentence. And I said, forget it, that's this thing, that's this thing.
I czy w takim razie powinniśmy kartkować Biblię i szukać pasujących cytatów? Bo oczywiście jest ich trochę. Jest ten z listu świętego Jakuba, następnie pożądliwość, gdy pocznie, rodzi grzech, a skoro grzech dojrzeje, przynosi śmierć. Jest ten z Ewangelii świętego Mateusza, otóż jeśli twoja ręka lub noga jest dla ciebie powodem grzechu, odetnij ją i odrzuć od siebie. Jest też ten z Psalmu numer 137. Szczęśliwy, kto chwyci i rozbije o skałę twoje dzieci. Możemy tak szukać wyjaśnień w ciemności i po omacku, ale czy to rzeczywiście wyjaśnienie powinno być naszym celem? Czy nie jest trochę tak, że jego potrzeba wynika po prostu z tej pustej wiary, że wszędzie musi być coś jeszcze? W tym obrazie z trzema przedziwnymi figurami na bezlitośnie czerwonym tle, w tym filmie z przedziwnym, pełnym tajemnic dzieciakiem, w życiu. Wszędzie szukamy słów, które zbliżą nas do odpowiedzi, które pozwolą traktować sztukę i nie tylko jako coś, co musi mieć jakieś konkretne znaczenie, a przecież nawet jeśli odpowiedzi istnieją, to wcale nie znaczy, że zawsze będzie towarzyszył im sens. I może sztuka jest po prostu tego piękniejszym przypomnieniem.
My impulse is my life. My impulse is that <clears throat> I'm an old man, but I'm profoundly optimistic about nothing.
I've nothing to be optimistic.
How can you be optimistic about nothing, Francis?
I can be.
Why?
Just existing for a moment. Existing today makes me optimistic.
And you do the work, they say, for the doing, not the fruit. You can never really know how it's going to turn out in the world, but you know if you enjoy doing it.
Are you surprised your paintings have become so successful?
Very. Yes. I'm surprised. I never thought they'd sell at all. I always thought I'd have to take some other kind of job, but that's luck.